Michał Karnowski, dzień dobry, witam Państwa w studiu telewizyjnym portalu w polityce kropka p l. A moim gościem jest pan Mariusz Błaszczak, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry.
No i lider tej podwarszawskiej listy Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Panie przewodniczący, się wokół Warszawy to porobiło, bo i Dorna można odnaleźć, i, i, i Giertycha. Czy, czy ludzie jakoś nie dadzą się nabrać na to? No bo to właściwie można powiedzieć, że, że celem tego, przez co jest celem tych operacji, że się przyciąga kogoś, prawda, kto był po drugiej stronie, no zamulenie wyboru, prawda? Powiedzenie ludziom, że wszyscy są tacy sami.
Tak.
Dadzą się nabrać wyborcy w pana ocenie?
Nie, ja spotykam się z ludźmi, jeżdżę po swoim okręgu wyborczym, rozmawiam z wyborcami. Była taka konwencja w ostatnią sobotę w Legionowie właśnie Prawa i Sprawiedliwości. Był premier Jarosław Kaczyński, był kandydat do Senatu z tej północnej części Obwarzanka, bo tak nazywany jest potocznie mój okręg wyborczy, a więc z powiatów legionowskiego, wołomińskiego, nowodworskiego i zachodniowarszawskiego. Była rozmowa, no i w ubiegłym tygodniu byłem na spotkaniu, bardzo dobrym spotkaniu w Piasecznie. Rzeczywiście Piaseczno jest dość specyficzne, dlatego że tam jest bardzo wielu mieszkańców, którzy osiedlili się w tym powiecie nie tak dawno i zaliczano tych ludzi do wyborców właśnie partii rządzącej. Okazuje się, że nie, że, że, że ci ludzie też chcą zmiany. Właśnie z tego okręgu do Senatu kandyduje pan doktor Konstanty Radziwiłł. Jego kontrkandydatem jest Roman Giertych, który wyraźnie jest popierany przez Platformę, bo Platforma, tak, Platforma nie wystawiła mu kontrkandydata.
Tak, no jednoznacznie, tak, tak.
Tam wcześniej senatorem był Łukasz Abgarowicz, który teraz kandyduje do Sejmu, tak.
Tak, zmuszony, to w ogóle upokorzenie straszne. Tak,
No więc widać, że ci, którzy byli takim może emblematem właśnie tych wszystkich historii związanych ze straszeniem prawem i sprawiedliwością. Przecież Dorno, te kamasze słynne, Giertych też był mocno atakowany przez Platformę, która wtedy była w opozycji, teraz przeszli do obozu władzy.
tak, tak.
I ja myślę, że olbrzymi problem ma obóz władzy z tymi ludźmi, z przekonaniem swoich wyborców, że powinni na tych ludzi głosować. A my jesteśmy, my Prawo i Sprawiedliwość jesteśmy wiarygodni o tyle, że no, pokazujemy, proszę bardzo, ci ludzie nie wytrzymali ciśnienia, ci ludzie albo będąc u nas no, zachowywali się w sposób taki, który budził wątpliwości, albo jak Roman Giertych sam przyznaje, kiedy był w, z nami w koalicji, już wtedy był związany z Platformą Obywatelską.
No tutaj ma, to ma jeszcze też taki posmak, patrząc z punktu widzenia wyborców, no Oni często ponosili koszty pewnych błędów, niewłaściwych sformułowań, bronili, prawda, pewnego projektu, pewnego, bo no ci ludzie okazali się chyba, nie, nie wiem czy godni, no w mojej ocenie tu jest duże pytanie, czy okazali się godni tego zaufania, bo przecież za poparcie PiSu przez lata wielu Polaków płaciło dużą cenę osobistą, karier, karier zawodowych, jakichś chwilami bywało, że i w środowisku było niemiło.
Tak.
Ale dobrze, zostawmy to właśnie. Panie Przewodniczący, pan jest liderem tej listy, ludzie znają pana jako no, czołową postać Prawa i Sprawiedliwości, ale przecież poseł pracuje także na rzecz okręgu. Ja trochę znam te okolice podwarszawskie. Niektórzy mówią, że one są karane, na przykład niektóre, niektóre kierunki za to, że tam, no nie wiem, Lech Kaczyński wygrywał w pierwszej turze, prawda? Bywały takie momenty, że Andrzej Duda miał tam ogromne poparcie i że władze Warszawy, one mają ogromny wpływ na transport, mosty, przejezdność.
Tak.
No zostawiły te tereny. Czy, czy, czy można jakoś, jakoś, jakoś przebudować politykę państwową, żeby ludzie, którzy mieszkają, nie wiem, w Piasecznie, w Markach, żeby oni mieli poczucie, że to nie jest tak, że cywilizacja zaczyna się za Wisłą. No z tamtej strony patrząc.
To, to rzeczywiście jest olbrzymi problem i tu nawet bardziej ten problem leży po stronie marszałka województwa mazowieckiego, pana Struzika, niż władz Warszawy, bo, bo rzeczywiście województwo mazowieckie, wydatki inwestycyjne, na przykład na przebudowę dróg wojewódzkich, są skoncentrowane gdzie indziej, nie w tym obwarzanku okołowarszawskim.
Mhm. Tak.
Także fatalna od lat jest droga łącząca Warszawę z Otwockiem, droga osiemset jeden, albo droga prowadząca do Wołomina. I też ja mam wrażenie właśnie, że, że to jest za karę.
No do Wołomina dojechać to coś strasznego.
Stąd pomysł Prawa i Sprawiedliwości nie nowy. My konsekwentnie mówimy o tym, żeby wydzielić Warszawę i obwarzanek warszawski z województwa mazowieckiego, dlatego że to będzie korzystne dla pozostałych powiatów w województwie mazowieckim, bo Warszawa zawyża wskaźniki, chodzi o fundusze unijne, a dla naszej części właśnie tych powiatów ośmiu okalających Warszawę będzie to o tyle korzystne, że te inwestycje drogowe będą siłą rzeczy lokowane właśnie na połączeniach między Warszawą a miejscowościami, miastami położonymi pod Warszawą. Pomysł, który był zresztą wykorzystywany na zachodzie Europy. Irlandczycy wyłączyli Dublin i okolice, Czesi wyłączyli Pragę i okolice. To jest po prostu racjonalne podejście.
Ale byłem na spotkaniu z Jarosławem Kaczyńskim, takim otwartym dla publiczności, niedawno w kinie Wisła na, Wisła na Żoliborzu. No i Jarosław Kaczyński miał tą odwagę, żeby powiedzieć przecież Żoliborzanom, czyli no mieszkańcom stolicy City, można powiedzieć. I mówimy otwarcie, że sama Warszawa na tym może trochę stracić. Dużo?
Warszawa jest najbogatszym miastem w Polsce, a nam zależy na tym, żeby to, co dzieje się w Warszawie, te inwestycje warszawskie nie kończyły się na granicach Warszawy, bo one mają charakter administracyjny wyłącznie. To jest często tak, że z osiedla są pobudowane i po stronie tej, która jest w granicach Warszawy i po stronie tej, która jest pod Warszawą.
Tak, tak.
To nie ma sensu. To jest tak skonstruowane, że, że to jest dyskryminujące wobec tych, którzy mieszkają w miejscowościach podwarszawskich, a więc trzeba włączyć Warszawę do, do swego otoczenia. I to nie będzie niekorzystne dla Warszawy, bo, bo trzeba zwrócić uwagę na to, że no, dziś te inwestycje województwa mazowieckiego są głównie lokowane właśnie gdzieś tam w dawnym województwie płockim, bo to jest matecznik.
Bo tam jest jakby to polityczna siła, tak?
Tak, bo, to, bo tam właśnie z tego jest polityczna siła. Protestuje przeciwko wyłączeniu Warszawy marszałek Struzik, ale dlaczego protestuje? No bo straci trochę swego władztwa, a być może straci także cały swój urząd, bo, bo dziś ta koalicja P O P S L jest silna ze względu na to, że wygrywa P S L w dawnym województwie płockim, w dawnym województwie siedleckim, chociaż tutaj też Prawo i Sprawiedliwość jest silne, Platforma w Warszawie, no i razem mogą stworzyć koalicję.
A pan jakby z jakim hasłem idzie do, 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 do tych konkretnych wyborców z, z pana okręgu? To znaczy ma pan jakieś dwa, trzy priorytety? Co jest dla pana najważniejsze w takiej działalności na rzecz lokalnego środowiska? Bo o tym ogólnym projekcie PiSu to już mówiliśmy, no i oczywiście też jest tak, że to jedno nie, nie da się oddzielić od drugiego, prawda? Ale zapytam o te lokalne,
No właśnie połączenie Warszawy z powiatami okalającymi Warszawę.
żeby dało się łatwiej żyć mieszkając pod Warszawą i pracując w Warszawie, tak?
Łatwiej, tak. Bo to, bo to bardzo często tak bywa. Ja mieszkam od urodzenia w Legionowie. Ja chodziłem do liceum do Warszawy. Moi rodzice, mój tata dziś już nieżyjący, pracował w Warszawie, w F S O warszawskim, które dziś już nie istnieje niestety.
Tak. Częsty model, tak. No niestety. Choć był zjazd dużych Fiatów w ten weekend.
No, no właśnie, świetne.
<laughs>
To ja mam taki, może mam Poloneza, którego odziedziczyłem tak po moim tacie.
Tak?
Jeszcze nie jest tak, jeszcze nie jest taki zabytkowy, ale też z sentymentem ten, ten samochód traktuję. Właśnie chodzi o to, żeby te okolice Warszawy są ściśle związane ze stolicą, a więc trzeba ułatwić korzystanie na przykład z dóbr kultury, z właśnie kina, teatry warszawskie muszą być otwarte także na mieszkańców powiatów okołowarszawskich i komunikacja, dojazd, transport, transport.
Oby to się udało, bo muszę powiedzieć, że naprawdę, jak się spojrzy na Wołomin, to jest tak blisko, a jednocześnie tyle barier, żeby normalnie funkcjonować, no, na przykład uczestniczyć w życiu kulturalnym Warszawy.
Prawda?
No naprawdę trudno nastolatkowi po prostu dojechać jakoś bezpiecznie, szybko, sprawnie. Oby to się zmieniło, oby się...
No rzeczywiście połączenia kolejowe są tu rozwiązaniem, ale to od czasu świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego mamy S K M-kę, która łączy właśnie miejscowości podwarszawskie, ale tu jest kwestia też ceny za bilety.
Tak.
No te, te wspólny bilet właśnie.
Tak, tak, to wszystko, no wspólnego biletu i tak dalej. Jest jakiś taki egoizm przedziwny, który trzeba przełamać.
Powinno być ułatwienie.
Bardzo dziękuję. Mariusz Błaszczak, lider listy podwarszawskiej Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu, był gościem studia telewizyjnego w Polityce kropka p l. Dziękuję, panie przewodniczący.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.